Renata Granowska wyrzucona z Platformy? No kto by pomyślał? Od grudnia regularnie informuję o, delikatnie rzecz ujmując, wątpliwych tematach związanych z Granowską i jej mężem Wojciechem. Wrocławianie już wiedzą, co to za polityczka, wie już też Platforma Obywatelska, ale nie cała Platforma Obywatelska. Albo może cała, ale niektórzy ciągle udają i kręcą. Marcin Tosz, ujawniamy.com. Zapraszam. Powiem szczerze, że w pewnym momencie zwątpiłem w jakąkolwiek etykę wrocławskich polityków. Od grudnia regularnie informowałem o różnych, delikatnie rzecz ujmując, wątpliwościach w działaniach Renaty Granowskiej, pierwszej wiceprezydent Wrocławia. Ujawniłem, że z pieniędzy podatników poszło ponad 50 tysięcy złotych na wystrój jej gabinetu, że 26 tysięcy złotych wydała, płacąc służbową kartą, na jedzenie i picie w luksusowych wrocławskich restauracjach. Wraz z Tomaszem Darłakiem opowiedzieliśmy w końcu o tym, że z miejskich pieniędzy idą miliony złotych na klub męża Granowskiej, Śląsk Wrocław, piłka ręczna. A klub ten jest z kolei własnością Stowarzyszenia Forca, którego to prezesem jest Paweł Rybczak, a więc mąż Agnieszki Rybczak, przewodniczącej Rady Miejskiej, również członkini Platformy Obywatelskiej, która, cóż za przypadek, przyjaźni się z Renatą Granowską. Na to stowarzyszenie zresztą też idzie publiczna kasa, a siedzibą tego stowarzyszenia jest połowa sklepu spożywczego. Serio. Doszły też inne sprawy, jak choćby zawarcie koalicji z Jackiem Sutrykiem mimo braku zgody zarządu regionu Platformy Obywatelskiej, czy utajnienie umowy koalicyjnej z prezydentem. To wszystko kładło bardzo duży cień na działania Renaty Granowskiej. I generalnie właściwie wszyscy w Platformie od dawna wiedzą, że z Granowską trzeba coś zrobić, ale do konkretów doszło dopiero w ostatnią sobotę. Do sądu koleżeńskiego skierowano wniosek o wyrzucenie Granowskiej z Platformy Obywatelskiej. 12 osób z zarządu było za, 0 przeciw, co najlepiej pokazuje stosunek działaczy do Renaty. Ale czy wszyscy działacze są przeciwni Granowskiej? Otóż nie, bo wciąż wspiera ją Bogdan Zdrojewski. I powiem wam szczerze, że nikt, absolutnie nikt nie rozumie, dlaczego on to robi.
Może dlatego, że mąż Granowskiej, Wojciech, był szefem jego sztabu wyborczego? Z tych właśnie czasów pochodzi to zdjęcie, które teraz widzicie. Granowska, Zdrojewski, a pomiędzy ich głowami majestatyczna wieża kościoła świętej Elżbiety. Święta Elżbieta, zaraz, zaraz. A może to jest ukryty przekaz? Wszak święta Elżbieta Węgierska pomagała biednym i pokrzywdzonym, często osobiście troszczyła się choćby o sieroty. A przecież mąż Granowskiej do dziś dorabia po znajomości w domu dziecka w Obornikach Śląskich, co też najwyraźniej nie przeszkadza Bogdanowi Zdrojewskiemu. Bogdan Zdrojewski i Granowscy mają najwyraźniej swoje słodkie tajemnice, które prędzej czy później będą i tak powszechnie znane. Sam fakt, że żona Zdrojewskiego, pani senator Barbara Zdrojewska, nie jest i nigdy nie była zachwycona z takich sojuszy, wiele o tej relacji mówi. Co będzie dalej? Biorąc pod uwagę kartotekę Granowskiej, raczej nie trudno przewidzieć wyrok sądu koleżeńskiego, ale cały proces usuwania jej z partii zajmie nawet kilka miesięcy. Wcześniej jednak może dojść do usunięcia prawej ręki Granowskiej, czyli Agnieszki Rybczak. Ma ona stracić zajmowane stanowisko, czyli przewodniczącą, czyli przestanie być przewodniczącą Rady Miejskiej Wrocławia. W dalszym kroku może dojść nawet do zerwania sojuszu Platformy Obywatelskiej z Jackiem Sutrykiem, bo przypomnę, że ten sojusz zawarła Renata Granowska bez zgody swoich politycznych przełożonych. W świetle kryminalnych zarzutów Sutryka i trwającego referendum Platformie cała ta sprawa coraz bardziej ciąży. Efekty mogą być więc spektakularne. Bądźcie z nami, oglądajcie ujawniamy.com. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo.